Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, a w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli, widzowie, skinka. Będziecie mieli skinka, który po prostu trafimy w jednej z skrzyneczek, więc jak chcecie wygrać, pamiętajcie o najważniejszym, czyli o kodzie promocyjnym. Kodzik Esteban daje Ci 5% do wpłaty, a możesz płacić każdą metodą płatności. No i pamiętajcie, widzowie, że mój kod to jest najlepszy kod na stronie. Aktualnie mój kodzik posiada aż 955 osób, więc no te 955 osób to są największe sigmy w Polsce, więc używajcie tego mojego kodziku, bo macie darmową skrzyneczkę, możecie wpłacić każdą metodą płatności, no i możecie sobie zgarnąć naprawdę fajne skinki. No my jak jesteśmy na G4, mamy 7900, mamy naprawdę spory budżet, to zaczniemy sobie od jakiejś grubej bitwy i właśnie takie grube bitwy ja bym chciał w dzisiejszym odcinku robić. Oczywiście pootwieramy też skrzyneczki, ale spróbujemy coś takiego na sam początek za 1200 zł bitewkę, a damy na 3 graczy. Damy na 3 graczy, zobaczymy, czy ktoś będzie miał jaja, żeby do takiej bitewki dołączyć. 1273 zł. No jest to sporo, jest to sporo, ale no zobaczymy, czy ktoś do takiej bitewki wbije. Mamy dzisiaj naprawdę sporo, no ale mam nadzieję, że uda się wygrać. <laughs> No i ta bitwa się już zaczęła. Ta bitwa się już zaczęła. Jest Santiago, jest Kebabcio. No i zaczyna się bitewka. Pierwsza, chyba dla mnie, 741 zł MP9 Bulldozer. Zaczynamy fenomenalnie. Zaczynamy fenomenalnie tą bitewkę, ale przed nami jeszcze sporo skrzyneczek. Tutaj Cerberus dla Kebabcia. No sami Jupiterzy w bitwie, a tutaj dla mnie najlepiej. No, na razie zaczyna się to bardzo dobrze, znaczy zaczyna, w sumie zaraz to się będzie kończyć. Tutaj 600 dla Santiago, ale dalej prowadzimy i ostatnia skrzynka chyba... Oj. Jest! Zgarniam, zgarniam, widzowie. Pierwsza bitwa i mamy 3677 zł z 1200, więc niesamowity profit. No tutaj już kebabcio mnie naprawdę... No milimetry, milimetry były. Wygrywamy pierwszą bitwę, to jest najważniejsze w tym odcineczku. No i mamy też bitwę za 150 zł, taką na jedną skrzyneczkę, to sobie wbijmy. Aha, ale on opuścił taką bitwę, no w porządku, w porządku. Ale jest Santi na 3 osoby, 1500 zł bitwa, no my dołączamy do takiej bitwy, 10 skrzyneczek nuklear, jedna kosztuje 150 zł i tam jakieś grosze. No i czekamy, czekamy, aż ta trzecia osoba wbije. Przy okazji sobie wyjdziemy i zobaczymy. Tutaj, czekajcie, ja tutaj mogę, w ogóle tą bitwę muszę opuścić, bo tamta osoba, co ją zrobiła, już ją opuściła. No ale czy ktoś dołączy do takiej bitwy za 1500 zł? No, czy kebabcio nie został oskubany z ostatnich pieniędzy? No ale jak widać, chyba nie został oskubany. Trafiliśmy fajnie, trafiliśmy naprawdę fajnie. Czekajcie, trzeba odświeżyć.
Ale już wiem, że naprawdę dobrze zacząłem, bo <laughs> mamy 200 zł. Okej, tu jest akwamaryna najdroższa, ale to akurat słaby drop. No i fajnie, fajnie było, jakby digielek poleciał. Ten digielek kosztuje 200, znaczy 1000, 1200, 1300 zł. No ale na razie Santi tutaj zgarnia fajne awupki. My na razie same berety. To jest drogie, to jest 440 zł, tak jak widzicie. No bitewka za 1500, no przydałoby się to wygrać, bo będzie nieciekawie. Zobaczmy, no na razie dla mnie, ale no nie no. Tu jest naprawdę ciekawie, tu jeszcze każdy może wygrać, no bo szczególnie, że teraz nic nie dropi. Niestety teraz nic ciekawego nam nie dropi. No i właśnie o tym diglu mówiłem. Właśnie mówiłem o tym diglu, 1200 zł. No i tutaj już niestety nie ma szans tego wygrać, ale znowu fajna bitwa, znowu fajna bitwa. No ja miałem zaledwie 5 stówek. Santi z 1500 też zgarnia 3200, tak jak ja sobie zgarnąłem wcześniej. No ale my dzisiaj myślę, że jak mamy Jupiterów na stronie, to możemy sobie na grubasie dzisiaj pograć, ale na spokojnie, na spokojnie przejdziemy sobie teraz do otworzenia skrzyneczek. Aha, serwer is offline, no fenomenalnie. A my sobie otworzymy dwie skrzyneczki Luxury i zobaczymy 2200 zł, zobaczymy, co my tutaj dostaniemy z tych skrzyneczek. I jest bardzo dobry drop, jest Bayonet Lorka za 2200 i jeszcze Gucik za 970. Piękny profit, piękny profit. Tak możemy zaczynać, 165 zł, tu się batelka zaczęła. No i myślę, że ja mogę stworzyć bitwę. Myślę, że my stworzymy sobie teraz bitwę. No a wy pamiętajcie, żeby film oglądać do końca, żeby mieć suba z dzwonem zostawionego, no bo jest to bardzo ważne, żeby kanał się rozwijał. No i catch, lubię tą skrzyneczkę, damy 5 takich, Neptuna, bilionera, no i mamy bitewkę za dwa koła. Tym razem robię na dwie osoby, no i mam nadzieję, że ktoś tutaj do mnie wbije. No jest to gruba bitwa, jest to gruba bitwa, ale no my się nie zatrzymujemy. Jest tu też bitewka za 5 dych, no ale myślę, że zaraz do mojej bitewki za 2200 ktoś wbije. 7 skrzynek, 5 skrzyneczek catch, 1 bilioner, no i Neptun. No 2 procentówki na koniec, ale zobaczymy, no zobaczymy, czy ktoś będzie miał tutaj do mnie psychę wbić. Mamy też bitewkę za 25, za 4 złote. No tak jak widzicie, cały czas te bitwy się na G4 pokazują, więc pamiętajcie, że ty, wpłacając z moim kodem Esteban, też możesz taką bitwę zrobić i też możesz sobie zgarnąć naprawdę fajne skinki, tak jak ja w pierwszej bitwie. No a my czekamy, aż dołączy ktoś do mojej. No na razie wszyscy się boją, wszyscy się bują, wszyscy się bują. Dobra, ja Wam chciałem jeszcze w ogóle powiedzieć o tym, że Wy możecie mieć więcej procentów wpłaty, jak sobie zakręcicie takim kółeczkiem. No i ja na przykład sobie nim kręcę, bo możecie kręcić co 24 godziny i dostajemy w tym momencie z kółeczka, dostajemy expa. A nie, Galilka za złoty 20. W porządku, w porządku. No mogło być lepiej, no ale tragedii nie ma. Czy moja bitwa się zaczęła? No na razie się nie zaczyna. No dobra, to zrobimy sobie tak, Sprzedamy sobie tutaj itemy. Cyk, sprzedane. To sobie też sprzedamy i jest naprawdę w porządku. 7700 mamy w tym momencie, plus jeszcze bitwa za 2100. No fajnie też te skrzyneczki dały, luksury. Dobra, chwilę jeszcze poczekamy, bo myślę, że ktoś może wbić. No i otworzymy sobie jakąś może grubą skrzyneczkę. No to otwórzmy, wiecie co, dawno takiego czegoś nie robiłem. Otwieramy 5 Neptunów za 2000 zł. No i tutaj wystarczy naprawdę jeden item z górnej półki i mamy profit. I uwaga, no nie jest to może jakiś fenomenalny, ale jest Bowie Knife Doppler, co daje nam profit. No i to jest najważniejsze, no dzisiaj naprawdę jest forma na tych skrzyneczkach, a do bitwy no nikt nie dochodzi, no nikt do bitwy nie chce dojść za 2184 zł. No mamy jeszcze 5 koła, więc my na spokojnie możemy jeszcze coś grubego potwierać. Dobra, no jak dały ten luksury, to dajmy 3. Lecimy dzisiaj totalnie na grubo, więc musicie za to zostawić łapkę w górę. 3 skrzyneczki luksury. No i jedna chyba jest profitowa. No tak, reszta niestety słabo. No jakiejś tam ogromnej straty też nie ma. No i czekamy na tą bitwę. Mamy bitwę, widzowie, jest Santi. I tutaj już się ta bitwa zaczęła. My sobie odświeżymy, ale tam był Glock, chyba że... Dokładnie. Patrzcie w ogóle, jaki drop mamy. Dobra, no właśnie za to uwielbiam skrzynkę Catch, bo tak naprawdę już mam tutaj 2000, jest Bloodsport. No i te skrzynki, no tutaj może coś wylecieć. Ale na razie nic nie leci. No i z bilionera musiałaby Santiemu wylecieć niesamowity skin. Ale nie leci. Nie leci i my tą bitwę wygrywamy. Mamy naprawdę w dzisiejszym odcinku piękny profit. Piękny profit mamy, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, bo z 7 koła zrobiliśmy w tym momencie dyszkę. Dzięki Wam za oglądanie, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.